Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z gry Judgment. Symulator Apokalipsy. Gra jest w fazie alfa, jak zresztą widzicie tutaj w prawym dolnym rogu. Jest to symulator apokalipsy, jak powiedziałam, ale tutaj zaskoczenie, nie ma zombie. Tak, ostatnie produkcje dały nam trochę dużo zombiaków, praktycznie wszystkie survivale, jakie ostatnio powstają, mają sobie zombiaki. Ta nie ma zombiaków, ma za to demony. Demony innego tego typu pochodzenia stworzenia. Więc zacznijmy sobie nową grę i ja bym chciała na trudności beginner, ponieważ na normalu podchodziłam jakieś sześć razy i dosyć daleko nie zaszłam, więc zagramy sobie na... To się różni tylko tym, że właśnie mm, potrzeby naszych y, przetrwańców <laughs> są troszeczkę niższe, pracują trochę y, szybciej, co będzie po prostu akcja się lepiej toczyła, jeżeli chodzi o nagranie i o filmiki dla Was. No, słabsi wrogowie, czy ja wiem, nie zauważyłam zbyt dużej różnicy, może troszeczkę. Tutaj jeszcze można sobie o, skustomizować, ale myślę, że zaczniemy <clears throat> od tutaj łatwego. Weźmiemy sobie Sida... Stop, dobra. Tutoriala nie będę pokazywała, bo, bo nie będę, bo już go widziałam. Po prostu postaram się Wam tłumaczyć na bieżąco, co, jak i gdzie. Tyle, ile będę potrafiła oczywiście. A więc tak, stronie nie. Nie będę Wam tego czytała, ale chodzi o to, że zaczynamy mając trzech takich, może zatrzymamy sobie grę. Pierwsze skojarzenie RimWorld. Jeżeli ktoś z Was zna grę RimWorld, to na pewno Wam się to skojarzy tutaj z tym, ponieważ wygląda to mniej więcej podobnie. Mamy ludzików, którymi możemy sobie um, na przykład sobie tak o, przechodzić, ale mniejsza o to. Mamy Marię, Kennego i Lauren. Dwie kobietki i jeden rodzynek. Okej. To są e, nasze surowce, które pokazują, na ile godzin wystarczy nam nasze zebrane na przykład jedzenie, e, woda, e, skrapy, czyli wiecie, jakieś takie, e, jest jakby to nazwać, no nie na tyle odpadki, co po prostu takie pierdółki do robienia rzeczy jakieś, o tak, takie wiecie, skrapki. E, tu mamy punkty, e, no, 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 no wiecie, punkty badań, o może tak nazwiemy. E, tutaj mamy coś takiego jak punkty badań, ale na innej zasadzie. To są takie demoniczne punkty, że tak powiem. No tam to nieważne, minimapka. Taki mamy trzech ludzików. Zacznijmy od Lauren, która... Tu mamy zdrowie, życie, energię, ponieważ nasi survivalowcy potrzebują snu i odpoczynku, więc jest energia. I tutaj mamy takie perki, jak na przykład ona jest healthy, dzięki temu ma dwadzieścia plus zdrowia i Alien Abductee, czyli ma tam plus jeden, to na przykład tutaj właśnie jak ona będzie tak jak w RimWorld, ona będzie na przykład stała przy stole i tam robiła badania, to jej to będzie rosło. Dzięki temu w ogóle, że ma jeden punkcik, to robi to trochę więcej, trochę szybciej niż na przykład o Kenny, który ma zero.
No ale na przykład farming ma minus jeden. No na razie jest zero. Nie mogło wskoczyć to na minus jeden, ale, ale jest czerwone zero. Czyli farmerką ona na pewno nie będzie. Jako że ma ten science wysoki i crafting, więc weźmiemy je tak właśnie, to automatycznie priorytety się ustawiają dzięki, e, dostosowują się do tych perków, które tu są. Czyli ona ma właśnie crafting, tutaj e, badania i te badania okult, <laughs> rytuały, e, ścinanie drzew, może weźmiemy tutaj, może nawet tak. To też się przyda i ku tutaj może weźmiemy tak. Nie będę Wam tego po kolei pokazywała, to wyjdzie w praniu. Dobra, bierzemy dalej. Kenny jest, no ma plus jeden do walki, bardzo fajnie, energia plus piętnaście, no ale niestety głód jego, spokojenie głodu minus dwadzieścia aż. Będzie musiał często chodzić i żreć. Zobaczmy jeszcze Marię. O, Maria ma farming na dwa, świetnie. Ale ona jest wegan <laughs> weganką, więc ma minus dwadzieścia do energii, minus dwa do combatu, bo jest przede wszystkim, no co, słaba, ale za to warzywa to jej życie. A czyli ona jest farmerką. Weźmiemy tutaj tobie tak i chop trees będziesz chopowała. Może będziesz też, może nie. Eee, ty. Ty będziesz tak, woda, gdzie to jest? Tutaj jest woda, dobrze, byl dobrze. E, tak właśnie chciałam Ci to ustawić, ale to weźmiemy na górę. A, farma idzie na dół, farmera akurat będziemy mieli te rytuały, dobra. No to myślę, że na razie przydzieliliśmy tutaj, a Maria co jest? Aha, to już patrzyliśmy, tak. Przydzieliliśmy sobie do ludzików zadania i teraz tak, u góry misja. No nasza misja w tym momencie, możecie sobie przeczytać na samym dole, jest zbudować taką budynek, że tak powiem, z drewniany, z, ze stołem na jedzenie i łóżkiem. Więc przechodzimy w zakładkę buduj i tu mamy, no akurat możemy budować, tak to dziwnie to wygląda, drzewa. Um, zacznijmy od tego, że tak, wszystkie te różne pierdółki właśnie, które tutaj są, oprócz oczywiście studni czy tych tutaj barykad, muszą stać, no i oprócz kółka i drzew, <laughs> no ale chodzi mi na przykład o food table, czy, czy łóżko, czy na przykład workbench, o, muszą stać właśnie w takiej log kabinie. Weźmiemy sobie duże, tylko ja jeszcze muszę zobaczyć mapę mniej więcej, gdzie co jest. Może na razie wyłączę to, żebyście też mogli się zorientować. To są na przykład miejsca, które możemy skawengować, tak wyszukiwać w nich, na przykład właśnie pozyskiwać skrapy i jakieś leki. Kamienie, wiadomo, tutaj mamy metal, mamy jakieś kryształki, drzewo, wiadomo, szukam jeszcze gliny, która... Tu są jakieś resztki. Uuu. Powiem Wam szczerze, że mapa się wylosowała po prostu okrutna. Nigdy nie widziałam jeszcze mapy z tak małą ilością gliny. No ale dobra. Czyli jeżeli tu mamy glinę, tu mamy kamienie, tu mamy to i przede wszystkim tu jest studnia. Nie wiem, czy widzicie, o tu, o tu.
Więc najlepiej, żeby budynek był blisko studni, ponieważ no, wodę trzeba czerpać, a zanim dojdziemy do momentu, w którym będziemy mogli tą studnię zbudować, no to jeszcze minie dużo czasu, więc oni po prostu muszą sobie zapewnić tą wodę gdzieś ze źródełka, które najlepiej, żeby było blisko. Tutaj zaznaczamy sobie na przykład w tym momencie, żeby oni ścieli te drzewka. Trochę im to zajmie. Możemy sobie przyspieszać czas, ale im on szybciej leci, tym jest niefajniej. <laughs> Szybko można przegrać e, przez to, bo no, ten czas leci naprawdę szybko. Może w niektórych momentach, takie jak właśnie czy ścinanie drzew, to może nawet iść. Ale dobra, mamy inwentory, które mamy na razie zapasy takie jak chleb, woda, właśnie te skrapy, kamienie, drewno, deski. O, mam nawet, mam nawet pięć cegieł i dziesięć wełny. Ciekawe. Więc teraz tak, możemy sobie zbudować łóżko, do której mamy właśnie przeznaczone te dziesięć wełny najprawdopodobniej, bo to jest na, na questa. Więc postawimy je sobie tutaj w rogu. <clears throat> Musimy postawić też stół, z którego nasi właśnie survivalowcy będą sobie jeść, bo z tego stołu oni po prostu nie mogą korzystać z żywności, jaką posiadamy, więc ten stół musi być. Postawimy sobie też właśnie ten stół, który pozwoli nam zdobywać te punkty badań i postawimy sobie workbencha, który pozwoli nam... Dobra, jeszcze nie. Tutaj mam crafting i w tym momencie możemy sobie skrafcić skrapy, które biorą się, nie wiem, znikąd, ale trochę to zajmuje. Strzały, ale właśnie, potrzebujemy workbencha, workbencha. Możemy zrobić sałatkę z warzyw. Tak, to jest kolejny krok, że tak powiem, misji, z tutorial, nie wiem, tutorial w sumie, no nie, no tutorial jest wyłączony, ale to też w pewnym momencie, w pewnym sensie nam pomaga, żeby właśnie wyszukać i zbudować farmy. To zaraz momencik. Możemy sobie zbudować, zrobić <laughs> sałatkę z warzyw, których nie posiadamy w tym momencie. Możemy sobie zrobić ym, pałkę, no i łuk. <clears throat> Ale do tego właśnie jest potrzebny nam workbench, więc sobie teraz postawimy. Budowanie idzie w tej grze bardzo szybko, nie ma takiejś... Nie jest to po prostu jakaś podstawa tej gry. Czy jest w pewnym sensie budowanie, ale bardziej zarządzanie tymi budowlami niż samo budowanie, bo e, budowanie naprawdę idzie szybko, jak zresztą widać. No i Lauren z tego powodu, że w priorytetach ma swoje potrzeby, co oczywiście zawsze crafting, do którego nie mamy w tym momencie nic do roboty, no to następny z kolei jest właśnie wyszukiwanie tych badań, no i one nam tutaj rosną, ona się tym zajmuje. Później ma ścinanie drzew, co jest niefajnej kolejności, bo ona będzie tutaj po prostu stała i no dobra, na razie i tak zostawimy, ponieważ <clears throat> przechodzimy do zakładki <clears throat> Research. O, jak widzicie na alfę gra jest rozbudowana, chociaż tak, no nie wszystkie, na przykład tutaj macie coming soon, czyli to po prostu już tutaj jest i to będzie, ale jeszcze nie ma. <laughs> Więc zacznijmy może od farmingu, który mamy na samej górze. E, to mnie bardzo interesuje, ale niestety tego jeszcze właśnie też nie ma i to wszystko coming soon, coming soon, ale dużo, dużo jest rzeczy, jak widzicie, które po prostu już są. Sama jeszcze tutaj wszystkiego nie odkryłam w ogóle.
Więc potrzebujemy pięć punktów, więc bierzemy ten farming. No i dobrze, automatycznie wskoczyło nam <clears throat> kolejne zadanie, żeby wybudować y, dwie farmy. Ale ja bym chciała jeszcze wrócić. O, tak na zielono jest zamazane, fajnie e, wygląda właśnie, jak już mamy to wyszukane, że tak powiem. Tutaj mamy listę, nie wiem, zadań, które po prostu muszą być zrobione, które my zaznaczyliśmy, żeby były po prostu robione. Tak trochę, trochę dziwna, dziwna zakładka, że tak powiem, jest. No mnie to mało interesuje, nigdy tam nie zaglądam. No i świat, ale do świata to jeszcze przejdziemy. Na razie ona wyszukała tak, więc bierzemy buduj. No i mamy tutaj farmę. Myślę, że pójdziemy w tę stronę z tą farmą. I drugą, na drugą nie mamy kamienia. Alright. Możemy to zrobić tak, w ten sposób i zaznaczyć cały, że tak powiem, kwadrat. Albo możemy po prostu nacisnąć na kwadrat i wydobądź. I zaznaczymy sobie tylko dwa, bo no ile tutaj? Jeden stok ma siedemnaście, ten drugi ma piętnaście, będzie wystarczająco. Kenny tutaj buduje nam. Dobra, to przyspieszymy troszeczkę. Jak na razie nasze potrzeby są w miarę spoko. Na sześćdziesiąt cztery godziny mamy e, jedzenia, na siedemdziesiąt siedem wody. Tutaj jak widzicie mamy dzień pierwszy, godzina dosyć szybko leci, właśnie można tak sobie przyspieszać. Oni sobie zaspokajają swoje potrzeby w miarę właśnie, w miarę potrzeb. Tak jak widzicie tutaj na pierwszym miejscu zawsze są ich potrzeby i oni sobie je zaspokajają. Nie mają żadnych broni, tak, możemy sobie podglądnąć. Ona w tym momencie idzie posadzić jakieś nasionka, Kenny w tym momencie idzie coś zjeść, a Lauren, Loren, Lauren, Loren, Loren e, sobie co? E, wyszukuje. Dobra, Kenny, ty idź tam ścinać. Ty się zajmujesz farmą, tak? Bo jesteś, ty jesteś Maria farmerką, ale nikt z was nie ma w priorytetach, żeby wydobywać ten kamień, więc ciebie weźmiemy w tak. Przesuniemy ci jednak wydobywanie. Tu trzeba operować niestety tymi mm, potrzebami, tymi priorytetami tych ludzi, bo czasami właśnie tak jak ten research, po prostu ta postać będzie tam stała i będzie tego wyszukiwała w nieskończoność, dopóki nie będzie musiała zrobić coś, co jest wyżej, czyli na przykład iść spać czy zjeść. Więc czasami jak nie macie nic do wydobycia, no to możecie wrzucić ten research na górę. Jak macie, no to ja bym radziła go trochę na dół przesunąć, bo inaczej ona będzie sterczeć przy tym stole. No dobra. Przyspieszymy trochę, może nawet bardziej. Musimy jeszcze ile kamyków? No, jeszcze trochę, więc weź się do roboty, kobieto. To zaraz oni zetną w ogóle to drzewo i też się wezmą za kopanie, tak mi się wydaje. I wtedy, jeżeli dwa sloty kopania będą zajęte, to ona automatycznie przechodzi o slot niżej, bo nie będzie miała co robić, więc zajmie się najprawdopodobniej To nie ty, to ty byłaś. Tak, zajmiesz się wtedy wyszukiwaniem. No, teraz, że dwa sloty były zajęte przez nich, no to Kenny się wziął z, z, za badania. No ale to bez różnicy. Znaczy, no jest różnica, bo najlepiej sobie właśnie... Kenny, przesuń się. No. Ty idź na badania. Nie idź na badania. Aha, ja ci przesunęłam, żebyś wydobywała kamień w pierwszej kolejności. Okej. Więc teraz możesz sobie w sumie iść, e, poresearchować, że tak powiem. Ile mamy tych kamieni? Mamy na pewno już wystarczająco, no właśnie. Postawimy sobie drugą farmę obok. Radzę nie pędzić za zadaniami, które się pokazują właśnie, że macie je zrobić, bo można się zapędzić. <laughs> Bardziej dbać o potrzeby i, i dopiero powoli te zadania robić. W sumie tych zadań jest niewiele, to jest bardziej na zasadzie tutorialu takiego, żeby po prostu wam pokazać podstawy, tak jak zbudować tą, przepraszam, ten domek i postawić to łóżko i ten, ten stół. No bez tego myślę, że ludzie by nie przetrwali tego z jednego pierwszego całego dnia. Więc, ponieważ jeżeli spadną nam potrzeby, to zaraz zaczyna spadać życie. Dobra. Tutaj jest informacja o tym, że powinniśmy uzbroić trochę naszych ludzi, więc zrobimy sobie dwa, zrobimy sobie trzy, albo nie, dwa. Zrobimy dwa i zrobimy łuk, który jak widzicie nakierujemy. O matko. No i tak, mamy przeszukać na pobliską lokację, zaraz wam pokażę jak. Jak nakierujemy, to pokazujemy, potrzebujemy pięć strzał i właśnie. No i właśnie tu pojawia się taka informacja, że w pobliżu został porwany jakiś kolonista i my możemy po prostu go pójść i uratować. Więc naciskamy świat. To jest świat. Mamy na razie taki kwadracik, fajna taka kartka papieru. To jest nasz obóz i właśnie tutaj <laughs> macie fajną bardzo legendę. I tu są takie właśnie misja ratunkowa, na której jest, jest dwóch impów. E, więc my możemy send rescue. I tak, musimy cię uzbroić przede wszystkim, więc ty i ty. On ma na czerwono, więc ma minus dwa do kombatu, więc nie wiem, na jakiej zasadzie to będzie działało. Najprawdopodobniej dwa pierwsze levele dalej będą powodowały, że będzie to zero, więc zostawimy Marię naszą w bazie, a ciebie i ciebie um, wyślemy. I tak, jakby dwa chlebki to zużyję, ale spoko. Więc bierzemy, jak widzicie, dosyć szybko te postacie się przemieszczają. To została sama Maria. Musicie uważać, żeby w trakcie takiej podróży ta postać, co została, nie umarła. No i teraz tak. Mamy sobie taką mapkę. No i tutaj już chodzimy naszymi postaciami. I tutaj zaraz zobaczycie właśnie, jak zbliżamy się do czegoś, mamy coś na zasadzie właśnie takich e, coverów, takiej obrony naszej. Czyli najlepiej zawsze jest się skryć za czymś, zwłaszcza jak mamy jakichś łuczników. Dobra, mamy impów. Teraz tak.
Przede wszystkim większy damage jest, jeżeli bijemy z tyłu, w plecy. W tym momencie no, nie mamy możliwości, bo one się zaczną obracać, ale... No i pomóż. No, on jakby wtedy tam poszedł, to mógłby go uderzyć. No i mamy, że zabiliśmy dwa impy. E, zlutowaliśmy dwie cząstki sulfur, co jest, nie wiem, czymś. <laughs> No i kto? Anabel dołączyła do naszej kolonii. Teraz oni zaraz tutaj wrócą, przyniosą te surowce, które zdobyli. Musimy poczekać właśnie, aż wrócą. O, no jest Anabel, kurde, trzy babki. Zatrzymajmy grę, ja bym sobie chciała, albo nie, niech sobie leci powoli. Ja bym chciała zobaczyć, co Anabel. Anabel ma, no do farmingu, do, do farmienia, że tak powiem, farmerstwa. O, się nie nadaje, ale ma plus jeden do wydobywania, do zbierania. Czyli ona przede wszystkim, czy będzie crafcić? A i crafting też ma jedynkę, ale ktoś u nas już ma jedynkę, ty masz. No dobra, ona też będzie crafcić. I oprócz tego będziesz zbierała wodę, bo właśnie to jest wydobywanie, to jest, to się zalicza do wydobywania woda, drzewo czy kamienie, to wszystko się zalicza do wydobywania. No tutaj akurat to też, ale to są kryształy. To też się przyda w sumie. O tak. Search debris to są właśnie, co wam wcześniej pokazywałam, o te e, jakieś złomowiska z, ze skrapami i z medycynami, <laughs> z lekarstwami. No. Więc jest sobie taka Anabel. Grafika jest śmieszna dosyć, muszę przyznać. Taka naprawdę rysowana, kurczę, ołówkiem i paroma kredkami. Bardzo fajnie, no podoba mi się. Jest to takie nietypowe, ale no nie wiem, ma swój urok, ma swój urok moim zdaniem. Dobra, w tym momencie mamy tak, Anabel bez broni i Marię bez broni. Maria, ona nie zbyt potrzebuje broń, ale tak, ten łuk mieliśmy zrobić, właśnie te strzały wykorzystaliśmy. Tak, i w tym momencie Kenny zrobił nam łuk. No i uzbroimy w niego Anabel. Anabel będzie łuczniczką, mimo tego, że ma kombatu zero. Dobrze, nasza misja polega, żeby przeszukać najbliższą lokację, więc mamy tutaj tak, Military Base. Mamy do zlutowania dwie skóry, coś na... Tak, to są skóry mm, i trzydzieści siedem skrapów. Do zabicia mamy demona i impa. Tutaj, o, tutaj już możemy trochę włóczki, trochę lekarstw i skrapy, ale też i też to w sumie to samo. Tu mamy skrapy, o, tutaj mamy już Reapera, no to już, to już na razie tam nie pójdziemy, ale myślę, że co, zaczniemy od początku? Możemy skawengować i możemy y, skautować. Skautowanie polega na tym, żeby po prostu odsłoni nam się wokół tej, tej, tego miejsca tutaj większy kwadracik, więc samo pójście na misję nie odsłoni nam, trzeba właśnie skautować, ale to po prostu postać tam idzie i wraca i tyle. Może to zmienię w przyszłości, nie wiem.
Dobrze, idziesz ty, idziesz ty i idziesz ty. No i oni sobie idą. Maria zostaje, tutaj pilnuje grządek. Tak, i, i teraz tak, czekaj. E, bo ty jesteś, Anabel, łuczniczką, to ty pójdziesz o tak, z tyłu. Ja sobie zawsze tak odsłaniam mapę, ale może tak weźmiemy bardziej ryzykownie, przybliżymy. Na razie to jest, wiecie, takie um, chodzenie na pałę, że tak powiem, na ślepo w ogóle, bez jakiegoś większego skupiania się, bo tych przeciwników tutaj jest niewiele, tam dwóch raptem. Ale właśnie w późniejszych wersjach trzeba będzie to... Mm, no, to już trzeba będzie strategicznie podchodzić do tego. Przede wszystkim łucznicy będą musieli jakoś atakować z daleka. E, trzeba będzie właśnie kryć się za takimi różnymi budynkami czy beczkami, żeby zdobywać tą obronę. No na razie jest to nie, niezbyt duże wyzwanie i nie jest to potrzebne, ale w przyszłości naprawdę trzeba będzie się na tym skupić. No i dobra, zyskaliśmy. Oczywiście tutaj zabijamy za, za zabicie tych potworków. Po prostu zawsze dostajemy ten sulfur, który później nam mm, będzie potrzebny. No i teraz mamy misję, żeby właśnie wybudować magiczny okrąg i yy, w, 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 wynaleźć tutaj po prawej. Patrzcie, tutaj to drzewko jest, o, rytuały mamy i, i no w sumie to kółko nam odblokowuje jakieś super rzeczy takie demoniczne. Nie wiem jeszcze w sumie to jakieś świe-, święcona woda, jakieś holy armory i tak dalej. Jakieś święcone miecze, ale nigdy tu nie doszłam, nie, więc nie wiem. Wiem tylko, że najprawdopodobniej do tego wszystkiego, zaczynając tutaj od Hellforge'a, będzie nam potrzebny właśnie ten demonit, którego <clears throat> nie wiem, jak zdobyć jeszcze. Znaczy wiem, ale to da daleka droga przed nami, nie będę o tym wspominać w pierwszym odcinku, ale tutaj mamy rytuały. Mm. Jak już widzicie, tutaj odblokuje nam się pierwszy rytuał, rytuał, który pozwoli nam przyspieszyć po prostu, że nam urosną drzewa. Tutaj jakieś soul harnessy, czy jakieś o rain dance, to na pewno spadnie jakiś deszcz, nie wiem, nie ma, nie widziałam tu deszczu w tej grze, ale spoko. Mm, tu nam pokaże jakieś ukryte y, surowce gdzieś, no takie różne rytuały, które po prostu odprawiamy i... O, tutaj możemy sobie summonować nawet coś. O, tu możemy jakiś healing zrobić, no spokojnie. Ale jak widzicie, mamy już trochę punktów. Ile mamy? osiemdziesiąt punktów, więc możemy sobie już tak pójść tutaj w chlebek i tak dalej. Możemy pójść sobie tutaj w deski, woodworking. Możemy sobie pójść w lepszy łuk, first aid. Myślę, że, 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 że pójdziemy sobie w deski i w lepszy łuk.
Um, jak my stoimy? No właśnie, z jedzeniem. Kurde, cały czas zapominam, że tutaj wsadę można poruszać. Albo o krawędzie. Myszką się nie da przesuwać ekranu. Dosyć, dosyć tak, tak, że się przeciągnie. Niestety, to nie Simsy czy tam. Tak, tutaj możemy zrobić sałatki właśnie, klikając sobie na to. O, ona właśnie zebrała więcej. Teraz kto tutaj? E, Loren stoi i robi? Tak. No i Anabel też. Tutaj akurat do robienia sałatek nie jest potrzebne żadne stanowisko, więc postacie po prostu stoją gdzieś tam sobie, o. I słychać taki fajny odgłos jakby ognia. No ciekawe, no o, nawet Kenny się wziął za robotę. Aha, bo oni nie mają co robić po prostu. Ja im nie przydzieliłam żadnych zadań. Tak się skupiłam na gadaniu i pokazywaniu. To proszę bardzo, proszę mi szczepować to. Um, I proszę to wydobyć. Kurczę, mamy tylko cztery kwadraty gliny. Przecież to jest jakieś nieporozumienie. Ja będę potrzebowała cegły i skąd ja je wezmę? Masakra. No dobra. Nasze zapasy powoli tutaj marnieją, ale damy radę. Teraz sobie tak. Możemy wybudować właśnie mm, piłę. Tylko żeby tak, piłę postawić właśnie, potrzebujemy kolejny domek. Oj, zaraz. Nie potrzebujemy. No nie gadajcie. Jeszcze wczoraj było trzeba. Serio? <laughs> Ale beka, może to jakieś bugi. Ciekawe, czy będą mogli używać tego. Jestem bardzo ciekawa. Czekaj, przyspieszymy sobie. No to... A, buduj to. Dobra. Możemy robić. Dobra, zrobimy sobie dziesięć desek. No to muszę przyznać, że ciekawe, bo nie spotkałam się jeszcze na ani jednym filmiku, ani na, podczas własnej gry, żeby to stało na zewnątrz. Zawsze stawiało się to w domku, bo takie jest założenie, że te przedmioty muszą, czy tam przyrządy, maszyny muszą stać w domu. Próbowałam wcześniej coś postawić. O, na przykład te, tego się nie da już. E, workbencha też się nie da postawić. No ale dobra, dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. No w sumie taka piła, no to po co ma stać w domu, nie? Tak, żeby zrobić sobie ten łuk, potrzebujemy czterdzieści strzał. Zrobimy czterdzieści strzał i potrzebujemy więcej skrapów. Więc ja myślę, żeby więcej skrapów zrobić, czy zarobić, no to pójdziemy sobie jeszcze szybko na wyprawę. O, na przykład tutaj. Weźmiemy ciebie, ciebie i ciebie. Maria zostaje, bo Maria to tam Maria ma czerwone włosy, fioletową koszulkę. Dobra, nieważne. Teraz tak, ty idziesz naprzód, łuczniczka idzie z tyłu. O, tak to można zrobić powoli. Oczywiście tutaj można tylko do dwójeczki sobie przyspieszyć. Więc w razie czego. I spacją można sobie robić pauzę, więc wtedy jak na przykład, nie wiem, lecicie na, na szybkim czasie, zobaczycie wroga. Ja tak przynajmniej zawsze robię, bo nie chce mi się tak powoli chodzić. A wtedy sobie naciskam spację i dopiero obmyślam, że tak powiem, strategię. <laughs> O, na tej zasadzie. Czyli na przykład ty idziesz tutaj, ty idziesz tutaj i ty idziesz tutaj. I ty atakujesz już właśnie. Dobra, atakuj go. I atakuj. A, czas nam został właśnie na dwójce, dlatego musicie uważać z tym czasem naprawdę, bo czasami można nieźle sobie spieprzyć grę przez takie, no przez nieuwagę. Dobra, zyskaliśmy nasze skrapy, teraz musimy tylko poczekać, aż nasza ekipa wróci. Dobra, wróciła. E, nie ten guzik, oj. Właśnie, pokazała się informacja, jak kliknęłam odruchowo, e, że zostaliśmy, zostaniemy za chwilę w sumie zaatakowani. Rób szybciej te strzały, bo bym chciała ten łuk zrobić, zanim tutaj przylezą. Czekajcie, bo Maria, Maria nie ma broni. Ale ja jej nie dam tego łuku. Chciałabym jeszcze ten łuk, zanim ten. Zanim nas zaatakują. No, dawaj, Anabel. Jeszcze piątka. Dasz radę. Dasz radę. Dobra, pauza. <laughs> e... A jeszcze łuk trzeba wykrafcić. Kurde. No, już teraz na pewno nie da rady. No właśnie, zostaliśmy zaatakowani. Dobra. Więc tutaj możemy sobie zobaczyć, czy wszyscy są przygotowani. No, są jako tako na tyle, ile mogą. No, ale na szczęście zaatakowały nas tylko dwa potworki. Dobra, bierzemy pauzę. Gdzie są nasi ludziki? Schowamy się nimi tutaj. Na szczęście tylko... A co on ma? Czemu to jest dwa kropka cztery, trzydzieści trzy? Że o co chodzi? trzydzieści pięć. Aha, to chyba jakoś, nie wiem. Zdolności uderzenia ich? Ty zostań tu, Maria, z tyłu lepiej. No, dawać tego Minor Demona, bo on ma w sumie największe hity. Maria to niech sobie stoi z boku. Wspiera ich psychicznie.
No i dobra. Atak yy, odparty. Anabel idzie kończyć łuk. Wtedy yy, Anabel, no sama sobie go zrobi, zrobi, więc wtedy Anabel dostanie ten lepszy łuk, a jeszcze żeby wam pokazać, to właśnie on ma damage'u dwanaście, to ma dziesięć i ma range osiem, zwykły ma pięć. No i celność, tu ma sześćdziesiąt pięć, tu ma pięćdziesiąt, więc ten łuk jest o wiele lepszy. Późniejsze bronie, muszę przyznać, no te mm, na przykład, na przykład, nie wiem, co tutaj y, można wam pokazać. Na przykład, o, kusza, kusza nie jest jakaś o wiele lepsza, muszę przyznać. I pistolet też nie jest jakoś super. Więc ten łuk, dobra, zrobiłaś, więc zakładasz, a Maria dostanie zwykły, w razie czego, żeby mogła się bronić. Dobra, jak my stoimy z jedzeniem? Tu trzeba cały czas te sałatki tworzyć. A w tym czasie mamy dużo punktów researchu. No to zrobimy tutaj cooking, ponieważ od-, odblokowuje nam to farmę zboża. Jeżeli chcielibyśmy na przykład tutaj już sobie hodować owieczki, no to musimy je karmić zbożem, czyli zawsze najpierw odblokowujemy tutaj to, a dopiero później bawimy się w owieczki. Teraz tak, farma. No i właśnie, potrzebujemy tego kurcza kleja. <laughs> Tej naszej cegły, no może nie cegły, może gliny na razie, cegły będą później, na razie glina. Ale to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że gra Wam się spodobała. Mnie no bardzo wciągnęła, że tak powiem, zwłaszcza ten tryb normalny, kiedy zaczynamy z mniejszą ilością surowców, z wolniejszym trybem pracy. Ci pracownicy, ci, ci survivalowcy, oni mają tutaj więcej bardziej negatywnych, albo ja po prostu miałam pecha, ale wydaje mi się, że mieli bardziej negatywne te perki i było naprawdę o wiele trudniej. O wiele trudniej. Tutaj jak na razie jest spoko, mamy drugi dzień, jeszcze żyjemy, więc nie jest źle. Także dajcie znać, co myślicie o grze. Widzimy się w następnym. Pa, pa!